Witam Was bardzo serdecznie. Dziś mam dla Was unboxing i recenzję całkiem ciekawego modelu Baby-G. Dawno nie było u mnie Baby-G, bo one dla mnie nie stanowiły jakiegoś specjalnego, powiedziałbym, yy, spektrum zainteresowania, natomiast ten stanowi. Model B G D pięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt, pięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt myślnik siedem, siedem, czyli znaczy, że wersja biała. Natomiast jest to dość ciekawa wersja Baby-G, nietypowa pod względem funkcji. I to mi się właśnie bardzo podoba, bo ja bardzo lubię ciekawe funkcjonalności w zegarkach. Przypuszczam, że sam zegarek, nie wiem, czy przez panie w ogóle będzie doceniony, jeśli chodzi o funkcjonalność. To mnie właśnie zastanawia. Jeżeli oglądają mnie panie, dajcie proszę znać, czy dla was właśnie funkcje w zegarku są ważne, czy bardziej jego wygląd, czy bardziej, nie wiem, to, że będzie pasował do ubrania. No bo wiadomo, on jest wytrzymały, on wszystko przetrwa, nadaje się na basen, rower, na siłownię i tak dalej. Ale pytanie, co jakby powoduje, że wybieracie ten, a nie inny model? Ja przypuszczam, że wygląd, ale może się mylę. Może właśnie są to funkcjonalności. Także teraz szybciutko go sobie unboxujemy, zdejmiemy metkę i tak dalej. Już to robimy. Sekundę, muszę trafić tutaj, bo patrząc w ekran to niestety się dość ciężko robi. Jest. I już bierzemy się za prezentację zegarka. Ja tylko, ja tylko sobie to poodkładam, żeby był porządek już na stole. Tak, tutaj taka klasyczna książeczka, moduł, jak widzimy, trzy cztery dziewięć trzy jest w środku. I zaraz właśnie najciekawszy właśnie w tym całym zegarku jest moduł, w mojej ocenie przynajmniej. Już zjeżdżamy sobie ze statywem na dół i prezentujemy. Zobaczcie. Zegarek to jest po prostu maleństwo. Jest tak malutki. To jest z tego co pamiętam waga około trzydziestu kilku gramów. Jest totalnie lekki, on nic nie waży. <clears throat> Kostki zwykłe te e, typu G W M pięćdziesiąt sześć dziesięć to są kawałki klocka przy tym, bo to jest czterdzieści chyba dziewięć gramów, a to jest trzydzieści kilka. Jest to maleństwo. E, żeby pokazać Wam skalę, bo tego no, może w palcach nie widać, ja mam dość drobne dłonie, to pokażę Wam klasyczną kosteczkę mojego dziecka D W pięćdziesiąt sześć dziesięć. I kostka D W pięćdziesiąt sześć dziesięć jest to klasyczna kostka D W pięć sześćset, tylko że z wersji z bezelem dwukolorowym, dlatego jest ta końcówka dziesięć. Natomiast to jest po prostu zwykłe D W pięć sześćset, które prawie że każdy zna. Zobaczcie, jak duża jest różnica między tymi zegarkami. To w porównaniu do tego, nie wiem, czy, czy film to oddaje, nie potrafię tego ocenić, ale ja jak wyjąłem ten zegarek z pudełka i mówię, jejku, jakie to jest maleństwo delikatne, to jest no tak, to na każdą kobiecą dłoń będzie pasowało dosłownie. Nawet te najmniejsze i najdrobniejsze spokojnie mogą to nosić dzieci. Moja córa, jak to teraz trzynastolatka założyła, mówi, że już jest za mały, więc no daje to pewien obraz, a nie ma jakichś specjalnie wielkich łapek, no takie standardowe. Wcześniej nosiła to, To stwierdziła, że to B G D pięćset jeden. Zobaczcie, że B G D pięćset jeden jest już większe od B G D pięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt i ona mówi, że to już jest, nie, to jest takie dziecięce, to już nie będzie go nosić, więc dostała taki tutaj, o, D W pięć sześćset, prawda, już jest taki wielkościowo i pasuje. Natomiast to, zobaczcie, że jest jeszcze mniejsze od B G D pięćset jeden, więc to jest, zobaczcie, jaka to jest skala. Ten zegar naprawdę będzie pasował na każdą kobiecą dłoń. E, ogólnie, jeśli chodzi na przykład o te zegarki, to przede wszystkim różnica jest w technologii. Zobaczcie, one wyglądają prawie że identycznie. Klasyczna kosteczka, tylko w wersji miniaturowej, ale tutaj od razu widzimy, co nam się rzuca w oczy na wyświetlaczu R C V D, czyli zegarek zsynchronizował się ostatnio z stacją radiową nadającą wzorcowy sygnał czasu, czyli potrafi synchronizować czas. Zegarek posiada funkcję Tough Solar, czyli nie ma baterii, tylko akumulator ładuje się poprzez jego ekspozycję na światło słoneczne. Wobec powyższego ten zegarek jest naprawdę dobrze napchany technologiami, ma fajne funkcje. Znaczy funkcje w zasadzie to się niewiele różnią, poza jakimiś tam drobiazgami, ale sam fakt posiadania multibandu i, i Tough Solar to już jest bardzo dużo w mojej ocenie i w Baby-G to się bardzo rzadko zdarza. W mojej ocenie dlatego, że kobiety po prostu nie doceniają takich technologii, one ich nie wykorzystują. Dla nich zwyczajnie to nie ma znaczenia, czy zegarek ma tę funkcję, czy nie, one po prostu zakładają zegarek i noszą. Ale jeżeli ja się mylę, w, że tak powiem, mojej ocenie i oglądają mnie panie, które twierdzą inaczej, dajcie proszę znać w komentarzach, bo właśnie bardzo mnie ciekawi to, czy, czy zegarek taki, właśnie dopchany tak fajnie technologiami, jest wybierany przez panie ze względu na to, że jest bardzo ładny biały kolor i będzie pasował do białego czegoś, czy ze względu właśnie na to, że o, ma solar, o, ma multiband, będzie zawsze dokładny czas. Czy to jest dla Was istotne? To mnie bardzo interesuje. Różnica na minus, jeśli chodzi o tą mniejszą kopertę względem tej większej, jest jedna. Zobaczcie, na samym dole jest napisana Water Resist dwadzieścia bar, W R dziesięć bar. To jest jedyna różnica. Czyli na ten teoretycznie jest, można zanurzać statycznie do stu metrów, ten statycznie do dwustu metrów. W mojej ocenie przy normalnym wykorzystaniu zegarka nienurkowym, a przecież nikt nie nurkuje z zegarkiem, tylko raczej już jak nurku, nurkuje głębiej, to nurkuje z komputerem nurkowym, to nie wykorzystuje takich zegarków, więc to nie ma znaczenia. To jest spokojnie możecie pływać, nie wiem, deska surfingowa, łodzie, wiadomo, pływanie w pław, no to oczywiste, ale to się robi na powierzchni, jakiś tam snorkeling czy, czy coś takiego, spokojnie możecie takie rzeczy robić. Co ważne, tylko nie naciskać przycisków pod wodą. To jest jedyne zastrzeżenie, ale to też nie ma, mówię, no raczej nikt nie mierzy sobie nagle stoperem czasu czy coś, bo to się robi przed wejściem do wody. Czyli uruchamiamy na przykład stoper, czyli czas, czas divingu i, i sobie mierzymy, ale to raczej to są moim zdaniem odosobnione przypadki, raczej po prostu ten zegarek będzie normalnie wykorzystywany w jakichś sportach, prawda? I ewentualnie jako, jako taki element fashion. Tak bym to określił. Że akurat biały zegarek nam pasuje dzisiaj do jakiegoś tam konkretnego outfitu. Tak ja to sobie wyobrażam, ale może się mylę. Jeżeli się mylę, dajcie proszę znać w komentarzach. Więc to jest mój jedyny minus, to jest tej mniejszej koperty, że ona ma mniejszą wodoszczelność, a poza tym bardzo ładny, malutki zegarek.
Ja postaram się w ogóle zrobić jego pełne omówienie funkcji, bo to jest naprawdę fajna rzecz. Bardzo mi się ten zegar spodobał. A co jest najciekawsze, ten moduł, mimo że to jest Baby-G, jest znany. To jest po prostu moduł od, od modelu G W M pięćdziesiąt sześć dziesięć U, czyli tego już z podświetleniem diodowym, bo tu jak widzicie jest podświetlenie diodowe, zresztą całkiem czytelne. Nie jest może idealnie równomierne, natomiast jest jak najbardziej czytelne. Bardzo ładnie podświetla całą tarczę. Widzimy, że dioda na pewno jest tutaj po lewej stronie. I, i postaram się taką, takie omówienie funkcji dla Was wykonać, bo myślę, że jeżeli ktoś zakupi tak, taki zegarek, zwłaszcza panie, rzadko kiedy czyta instrukcję, tylko żeby się dowiedzieć, myślę, że takie filmiki mogą być przydatne. Przyjrzyjmy się zatem zegarkowi z bliska. Zobaczcie, bardzo malutkie przyciski metalowe, więc to jest no, już, już to już porządnie zrobione. Koperta typowa dla każdej kosteczki, czyli po prostu klasyczny, klasyczny square, G, tak jak były w G-Shockach, z tym, że w mi-, wersji miniaturowej Baby-G. Pasek dość wąski w porównaniu do paska na przykład już tego wąskiego, zobaczcie, to jest już wąski pasek, najwęższy jaki jest w G-Shockach, to to jest jeszcze, zobaczcie, o tyle brakuje, więc to jest naprawdę drobniutka rzecz. Tak drobniutki zegarek, że hej. Co ciekawe również, teleskopy typu Quick Release. W mojej ocenie, chociaż też mogę się w mojej ocenie mylić, rzecz kompletnie nieprzydatna w damskim zegarku. Dlaczego? Ponieważ w mojej ocenie kobiety nie będą zmieniały sobie pasków. Zegarek sam w sobie jest już ładnie skomponowany. Nie sądzę, żeby któraś pani chciała nagle zamienić sobie tutaj, nie wiem, na czerwony pasek, różowy pasek, jakikolwiek pasek. Po pierwsze dlatego, że osobno paski niestety do tych zegarków są drogie. Po drugie, po prostu sam zegarek. Raczej mi się wydaje, że kobiety nie, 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 nie bawią się w takie rzeczy jak modyfikacje zegarków. Więc myślę, że w tym przypadku akurat te teleskopy Quick Release nie są tutaj koniecznością, no ale skoro Casio idzie w tą stronę, jak najbardziej mogą być, w niczym nie przeszkadzają, na pewno tak się wyrażę. Dekielek klasyczny, przykręcany na cztery wkręty. Jak widzimy, zegarek pochodzi z oficjalnej polskiej dystrybucji. Udostępniony mi został przez sklep Zegarek kropka net, który zdecydowanie polecam. Jest to sklep, który aktualnie posiada chyba największy wybór zegarków dostępnych do wysyłki od ręki. No i jeżeli ktoś ma ochotę zakupić ten czy, czy jakieś inne modele zegarków Casio, to zapraszam do skorzystania z mojego kodu rabatowego T O M G osiem zero. Można wpisać w koszyku i nie, nie, on, on zazwyczaj daje dziesięć procent rabatu, natomiast nie na wszystkie zegarki, więc warto, jeżeli coś Was interesuje w tym sklepie, po prostu wrzucić sobie próbnie do koszyka, wpisać kod i zobaczyć, ile Was to wyjdzie. Może cena będzie satysfakcjonująca, także polecam. To tak, porównałem Wam z dwoma. Jeszcze pokażę Wam jeden zegarek dla porównania, zupełnie inny, kompletnie inna bajka, ale również biały, dlatego chciałem Wam to pokazać. Jest to model dokładnie Casio G-Shock G W sześćdziesiąt dziewięć zero jeden K myślnik siedem. Dobrze mówię? sześćdziesiąt dziewięć zero jeden? Tak, dokładnie, K myślnik siedem. I to jest wersja I C R C z dwa tysiące siedemnastego roku.
limitowana, ale również właśnie jest tak, w zasadzie tak samo dopchana technologiami jak to Baby-G, czyli ma Multiband sześć, ma Tough Solar, ma też fajne podświetlenie. Tu akurat jest jeszcze dodatkowo w tle taki waleń, który jest symbolem właśnie tego, te, tej fundacji. O, zobaczcie, ten sam waleń, który jest tutaj, jest tutaj na wyświetlaczu. To taka ciekawostka, no bo tutaj ten zegarek tylko porównujemy, ja nie robię jego recenzji w tym momencie. Tak te zegarki się obok siebie prezentują. No widzimy, że wielkościowo jest to zupełnie co innego, prawda? Więc, więc porównanie jest tylko dlatego, że po prostu oba zegarki są w kolorze białym. Dajcie znać w ogóle, jak Wam się podoba taki zegarek, czy, czy oglądają mnie głównie faceci, zwłaszcza jeśli mówię o Baby-G teraz, czy na przykład panie szukają w ogóle recenzji takich zegarków. To mnie ciekawi, bo być może jeżeli będzie zainteresowanie, to ja będę robił więcej takich recenzji zegarków Baby-G, jeżeli coś się będzie pojawiać na rynku ciekawego, bo nie robię tego z tego względu, iż nie widzę, nie widzę odbiorców, ale jeżeli będą, to, to dlaczego nie? To tak, testowo zakładam taki zegarek na swój nadgarstek. To pokazuje, jak mały jest ten zegarek. Zobaczcie, ja, ja dopiero na trzecią, ja już na trzecią dziurkę zapinam ten zegarek, a ja mam naprawdę mały nadgarstek, ja mam siedemnaście i pół centymetra w obwodzie. Więc panie jak mają czternaście, piętnaście, spokojnie mogą go nosić. Tak się on prezentuje właśnie. siedemnaście i pół centymetra obwód, dłoń około osiem i pół, dziewięć rękawiczka, taka powiedzmy L-ka. Tak to wygląda. No zegarek totalnie malutki, maleństwo, dla mnie zdecydowanie za mały, nawet gdyby miał dłuższy pasek. Ja lubię zdecydowanie większe zegarki, zresztą no, dla porównania można pokazać jeszcze go, tak już totalnie, dla, totalnie, że tak powiem, od czapy. Ja wiem, ale, ale po prostu pokazuję, co ja noszę na przykład na co dzień. I na co dzień noszę o to, które właśnie zdjąłem, żeby przymierzyć, to zobaczcie, jaka to jest różnica wielkości. To jest G W G tysiąc myślnik jeden A trzy, przebrany w ciuszki, już ciuszki od Maharishi. Natomiast to Baby-G B G D pięć sześć pięć zero myślnik siedem. Więc różnica to są totalnie różne zegarki, totalnie. Wielkość, grubość, no w ogóle inna parafia, prawda? Także tak to wygląda. Dajcie znać, czy w ogóle taki zegar Wam się podoba. Czy jest, o właśnie, czy jesteście w ogóle zainteresowani, być może nawet faceci, którzy kupują dla swoich kobiet, nie że same kobiety, tylko faceci, którzy kupują na przykład na prezent dla swojej kobiety zegarek. Czy chcielibyście więcej recenzji zegarków Baby-G? A jeżeli tak, to których? To, co jest na rynku, postaram się dla Was w miarę możliwości zdobyć. Jeżeli będzie takie zainteresowanie, dajcie znać w komentarzach. Ok, także jeśli chodzi o prezentację tego zegarka, to było na tyle. Będą jeszcze filmy na temat jego funkcji, będą filmy na temat jego ustawień. Także, no bo rzadko ten zegarek się zdarza, zdarza tutaj jakby na kanale, więc postaram się takie materiały dla Was nakręcić. Yy, zapraszam również do pozostawienia łapki w górę, jeżeli film Wam się podobał, jeśli chodzi o taką prezentację. I zapraszam do komentowania, tak jak wspominałem, kto ogląda ten film, czy panie są zainteresowane w ogóle tego typu filmami, czy to raczej oglądają tylko ich faceci, którzy dla nich chcieliby takie zegarki. Dajcie proszę znać. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnych filmach.